Times. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand you ready. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Moi kochani widzowie, dzisiaj pomówię z Wami troszeczkę o zdrowiu. Jak wiecie, ja dużo w sumie Wam mówię na temat zdrowia, tego co się u nas dzieje. Czasami też Wam udostępniam na przykład jakieś zbiórki, które pomagają dzieciom. Jestem jak najbardziej otwarta na to, bo najważniejsze ogólnie dla mnie jest zdrowie moje, mojej rodziny i moich bliskich. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć na temat HPV. Co to jest HPV? Tak w skrócie powiem Wam, że jest to wirus brodawczaka ludzkiego, który jest w ogromnej mierze odpowiedzialny za raka szyjki macicy, ale nie tylko. I jest on zagrożeniem dla kobiet, także dla moich córek. Jako świadoma mama, jako odpowiedzialny rodzic, dziewczynki też są zaznajomione z tematem, chciałabym Wam powiedzieć, że jesteśmy jak najbardziej za szczepionką przeciwko HPV, ponieważ ten wirus jest, tak jak Wam wspomniałam, odpowiedzialny za raka szyjki macicy, ale nie tylko. Może powodować również raka sromu, odbytu, prącia. Jeśli możemy zapobiec temu zagrożeniu, to jak najbardziej jesteśmy otwarci. Czytamy jak najwięcej takich, wiecie, rzetelnych informacji odnośnie szczepienia. Korzystamy z informacji na stronie szczepienia info. Oczywiście zostawię Wam do tych rzetelnych informacji linka w opisie. Bardzo bym chciała, żebyście też zajrzeli, no poznali ten temat szerzej. O tym temacie się tak dużo nie mówi, dlatego jak najbardziej ja chciałabym Wam ten temat przybliżyć. Przy montażu tego filmu zauważyłam, że nie dodałam mega istotnej informacji, która może Wam się przydać, moi drodzy rodzice. To taka, że najlepszym okresem do szczepienia jest wiek, kiedy nasza młodzież jest w wieku nastoletnim. Ochrona poszczepienna jest wtedy najlepsza. Nastolatkowie po prostu najlepiej odpowiadają na szczepienia. Dlaczego akurat tak? Dlatego, że warto, żeby to się odbyło przed pierwszą inicjacją seksualną, ponieważ do zakażenia dochodzi podczas stosunku płciowego, ale nie tylko, bo również poprzez bezpośredni kontakt na przykład ze śliną czy krwią.
No ale jednak przez ten kontakt seksualny dzieje się to najczęściej. Może się zarazić także partnerka od partnera i odwrotnie. Niestety nadal nie wynaleziono skutecznego leku przeciwko HPV, dlatego właśnie tak ważne jest szczepienie. Są trzy rodzaje szczepionek przeciwko HPV i też chciałabym Wam powiedzieć, że to nie jest też tak, że każdy typ HPV powoduje raka, prawda? Bo to też jest bardzo istotne, żeby o tym powiedzieć. Zakażenie HPV bardzo często przebiega bezobjawowo. Nie zawsze, ale bardzo, bardzo często. Dlatego właśnie uważam, że szczepienie przeciwko HPV jest tak bardzo ważne i ważne jest, żeby o tym mówić, żeby uświadamiać rodziców, jak również nastolatków. Chcę Wam jeszcze zaznaczyć, że nie czytam żadnych fake newsów, korzystam z bardzo rzetelnej wiedzy i też z dziewczynkami rozmawiam na temat tego, co to w ogóle jest ten wirus i w jaki sposób można się nim zarazić. To też jest bardzo istotne, żeby z dziećmi dzielić się takimi informacjami. Także moje drogie odbiorczynie, moi drodzy widzowie, zachęcam Was do zaznajomienia się z tym tematem i do tego, żebyście pomyśleli o szczepieniu dla swoich córek.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie rano. Mamy vlogmas numer chyba 3. Dobra, witam Was serdecznie. Słuchajcie, ja się szybko ogarniam, zresztą wszyscy się szybko ogarniamy. I musimy zamówić Ubera i na lotnisko niedługo. Pakuję się, jeszcze dokładam kosmetyki, jeszcze szczoteczka do zębów, żeby nie zapomnieć, słuchajcie. Zakładam najgrubszy sweter, bo mamy tylko bagaże podręczne, nic dosłownie nie bierzemy, jedziemy, tak jak Wam mówiłam, bardziej tak załatwić sprawę i na weekend. No, także śpieszę się, chcę sobie, słuchajcie, włosy trochę pokręcić, już tutaj podgrzewam lokówkę, zrobię sobie troszkę fal, to mi się, wiecie, już jutro też powinny utrzymać. Patrzyłam prognozę pogody i możliwe, że trochę napadało w Mazowieckim, także wow, tam w naszych okolicach pod Warszawą. Mam nadzieję, że chociaż troszkę będzie tego śniegu, że go zobaczymy. Nie mogę się doczekać, słuchajcie. No i tak, moi drodzy, zbieramy się. A jestem podekscytowana. Lecimy rano. Będziemy lądowali 12:30 w Modlinie. Ale sobie zrobiłam. <laughs> 12:30 w Modlinie i odbierze nas moja przyjaciółka, no bo rodzina nie wie, że przyjeżdżamy, więc ma być niespodzianka. Dzięki temu zobaczę się chociaż chwilę z przyjaciółką, co mnie mega, mega cieszy. Uściskamy się. No, fajnie, fajnie. Wieje u nas jakoś wiatr, słyszę.
Ojej, coś tam chyba poszło nierówno, bo rozmawiam do Was. Zobaczcie, tu coś przeoczyłam. Dobra, ja się teraz rozłączam i widzimy się i tak za chwilę. Gdzie jedziemy zaraz?
Do Polski.
Lila cieplutko ubrana. Boi się, że w Polsce spotkają zima. Pokaż, jaki masz fajny ten. O! <laughs> No, jesteśmy prawie gotowi. Zaraz będziemy zamawiać Ubera.
No, ale wiem, że to w ogóle nie pasuje, kochani.
Nie, pasuje to, że tam trochę.
Nie, ale mama zrobiła, żebym założyła.
Wszystko, co gładkie zakładasz.
Bo musi być ciepło i też jest bardzo gorąco.
Tak, dla mnie pasuje, dziecku pasuje wszystko.
Ciepło. Dobra.
Dziewczyny otworzą kalendarze. Z dzisiaj Lila, z jutra Matylda. Dlatego, że jak lecimy, to nie będzie na to czasu. I później potwieramy już resztę brakujących. Co masz?
Bath bombs!
Ale wow, jaki mega zestaw.
Wow, no. I ten jest super glitter i będziesz miała glitter wszędzie w bathtub.
Pokaż, pokaż. Ej, to chyba jakieś większe okienko.
Uwielbiam bath bomb. I to są jakieś ten...
Wiemy.
No to było większe.
Tak, to było większe. A widzisz, Matysia zapomniała ci dać zadanie. Ale to później. Co? O, to chyba też było większe.
Jakie słodziutkie.
Piękne, co? Jaki śliczny misiek. A ty, no, ekstra.
I będzie mi do pokoju pasowało. That's one of the bigger gifts.
First flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh.
Po odprawie już wiemy, że lecimy z bramki numer 11. Idziemy po jakąś wodę. Kupujemy właśnie wodę. Tam macie tatusia. Tak, przesuniesz się, to będziemy widzieli. Tata tam ogarnia. I jesteśmy na naszym lotnisku. I zobaczcie, jest też świątecznie. Są choineczki. Hej, jesteśmy już, słuchajcie, po drugiej odprawie. Już czekamy, żeby nas puszczali do samolotu. Powiem wam, że tak jest gorąco na lotnisku, a my jesteśmy tak ciepło ubrani, bo mamy mały bagaż i się ciepło ubraliśmy. Poza tym, wiecie, no w Polsce jest zimniej niż tu. No i jest nam tak gorąco, już byśmy chciały wejść, ale cieszymy się, że lecimy do Polski. Zaraz się zobaczymy z rodzinką. No, a tu Matysia, tatuś. Szczęśliwa? Idziemy już do samolotu.
Do Polski. No.
Zaraz lecimy. Jedziemy do Polski. Do Polski. Ogarniamy się, siadamy, słuchajcie, i wystartujemy o czasie z tego, co widzę. Ale powiem Wam, że było tak gorąco, tak jak Wam mówiłam, i ja już jestem troszkę zmęczona. Nie stresuję się jakoś bardzo. Także jest na plus. Pogoda jest też niezła, 5 stopni. W Polsce ma być chyba, a nie wiem, 2 albo 0? Zaraz zobaczę. Okej, sprawdziłam. W Polsce ma być, słuchajcie, teraz, jest teraz minus 2 stopnie w Modlinie. Także chłodnawo. Zobaczymy, czy cokolwiek śniegu będzie.
More with a little bit of Christmas vibe today in Modlin because it's snowing. Shortly, Chris and his crew begin the safety demonstration.
Secure with the strap and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate. And a light to attract attention.
Pociągająca luźny koniec. Aby napełnić kamizelkę, należy pociągnąć decyzję i stosowania się do poleceń załogi. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Na razie lecimy pół godziny. Ja sobie zgrywam pliki, wiecie, już do komputera, żeby zacząć montować.
<laughs> Kolejnego vlogmasa dla Was. Artur siedzi gdzieś z przodu, a my z tyłu, we trzy. Ja idę do pilota powiedzieć, że ze mną nie gadasz. Idę naskarżyć, żeby ci wcześniej wysadził.
No. A.
Mila ze mną nie bawi się. Baw się ze mną, nudzi mi się.
No.
Baw się ze mną, nuda.
A.
Mila. Mila. <laughs> Ona się ze mną nie bawi.
Pomóż mi.
Baw się ze mną. Mati. Nie rób tak. Matysiu, baw się ze mną, nudzi mi się.
Co?
Baw się ze mną, nudzi mi się. Ale nudzi mi się. Baw się ze mną, nudzi mi się. Zabawę jakąś się ze mną baw, bo mi się nudzi.
Mama.
Have cold beer to refresh yourself. If you want to
Nie wytrzymałam, tak mi się spać chce. Bo kawy mi się zachciało, słuchajcie, jest gorąco, tu duszno. I spada mi.
Kinder Bueno.
<laughs> Wzięłam dziewczynom Kinder Bueno i kawę. Szału nie ma, ale pan mówił, że najtańsza w okolicy. Mamy dzisiaj zabawnego tutaj pana stewarda, co? Cały czas nas zabawia.
Christmas, I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to.
No jesteśmy w chmurach, słuchajcie, trzęsie trochę. Ciekawe, czy pada śnieg albo deszcz. Się ciemno co zrobiło? Odetkało? Nic nie widać.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost
Tak bardzo chcę iść spać do kołdra.
<laughs> Pan mówił takim akcentem, co? Zobaczcie śnieg, ale słaby, bo zaraz się rozpuści. Ale jest. Trochę jest.
Śnieg jest.
U babci będzie go więcej. Ciepło nawet, co? Myślałam, że zimniej, ale jest na plusie. Dziewczynom jest gorąco, bo ja tak poubierałam.
Jest śnieg na dworze.
Trochę śniegu jest. Czekamy na tatę jeszcze. I zaraz idziemy. Ale i Lili gorąco, zobaczcie.
Jest tak gorąco.
<laughs> Mama się ubrała, jakbyś jechała co najmniej na Antarktydę, a nie do Polski, co?
No właśnie, zaraz zemdleję.
Zobaczcie.
Nie mogę oddychać.
Zemdleje mi dzieciak, ojej. Ma śnieg. <laughs> Już śniegu, zobaczcie, garstka, one biorą śnieg, biorą. Lila? Leciutko tylko.
Okej.
Leciutko. <laughs>
present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now.
Dojechaliśmy i idziemy właśnie. Specjalnie nas Iza wyrzuciła trochę wcześniej. Poczekaj, Liluniu. Iza nas wypuściła trochę wcześniej i idziemy dróżką do moich rodziców. Nic nie wiedzą, a jakby samochód podjechał pod bramę, no to wiecie, zaraz by się domyślili. I mamy śniegu, tu jest dużo więcej zawsze, bo tu jest, wiecie, blisko wody. Patrzcie. Dobra. Tak. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jak tu wziął klucz do furtki? Bo zamknięte wszystko. Dobra, zamykam, idziemy. Poczekajcie trochę. Czekajcie chwilę. Dobra, otwieraj, otwieraj. Chodź, chodź. Chodź. Dzień dobry!
Podpalony.
Niespodzianka! Cześć!
Się wzięli.
Dzień dobry!
Nie. Dzień dobry!
Ojej!
Came to a stop.
Jesteśmy? Babcia w szoku. Co mówiliście, że prędzej byście się...
Śmierci bym się prędzej spodziewała.
No czujecie? Będzie bałwanek taki miniaturowy, malutki bałwaneczek. Nie, ona mi zepsuje. Ale mokre, rozpuszcza się.
Before Christmas, I was closing down for business in my little present shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Dzień dobry.
A gdzie idziemy, dziewczyny? Już jesteśmy blisko, co? Musimy uważać, bo jest bardzo ślizgo, słuchajcie, zaczyna łapać mrozek. No, trzeba iść ostrożnie. Już parę razy mało się nie wywaliliśmy, ale jest dobry znak, że się świeci światło. Nie, nie, Liluś, jeszcze nie.
And that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on.
A żeśmy gadali, myśleli o was dzisiaj.
Tak, widzisz?
No.
Christmas on. It's gonna be you and me Decorating the tree from this Christmas on. Times. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.